Wtorek, trzeci tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu autor listu do Hebrajczyków zestawia dwie sprawy. Ofiary składane z krwi kozłów i cielców z ofiarą Jezusa Chrystusa. I tłumaczy, że ofiara Jezusa Chrystusa jest wyższa, lepsza, bardziej skuteczna, dlatego że ona raz na zawsze uświęca ludzi, czy raz na zawsze usuwa grzechy. Można by powiedzieć, jaki jest związek między tamtymi ofiarami a ofiarą Jezusa Chrystusa? Jaka jest różnica? Otóż tamte ofiary były składane na podstawie prawa, przepisów. Dokładnie było napisane, w jakie, co trzeba złożyć i kiedy. Było to prawo konkretne. Natomiast ofiara Jezusa Chrystusa nie tyle jest ofiarą prawa, co jest ofiarą woli Boga Ojca. Czyli Pan Jezus, spełniając wolę Ojca, ofiaruje siebie na śmierć za wszystkich. Nie chodzi już o przepisy, które Jezus ma wypełnić, bo mu Bóg Ojciec kazał, ale chodzi o pełnienie Jego woli. Można by to powiedzieć, można by to porównać do czegoś takiego, że mamy jakieś zadanie do zrobienia, konkretne, powtarzające się co każdy miesiąc czy co każdy rok, jak można powiedzieć uprawa roli, a można porównać, można to zestawić z czymś takim nieobliczalnym jak pełnienie woli, to znaczy wejście w relację z drugim człowiekiem. Bo ten człowiek zmienia się co sezon, może zmieniać się za rok, za dwa, mogą być różne sytuacje, które wymagają od nas ciągłego czujności, ciągłej uważności. Nie chodzi o to, że prawo jest złe, bo prawo nas doprowadza do Pana Boga, ale o wiele lepsza jest relacja niż prawo. O wiele lepsze jest to, że ja wchodzę w kimś w więź z drugim człowiekiem i buduję siebie, buduję drugiego człowieka, poznajemy siebie bardziej, wchodzimy coraz większą zażyłość. To nie jest podejście jak do prawa, to jest podejście jak do człowieka, podejście do relacji. Pełnić wolę Bożą jest o wiele ważniejszą rzeczą niż spełniać przepisy prawa. Oczywiście przepisy prawa też w jakimś sensie są wolą Bożą. Natomiast pełnić wolą, wolę Bożą znaczy być otwartym na Ducha Świętego, który prowadzi nas w taki sposób, jaki, jaki nie do końca możemy przewidzieć, jak można przewidzieć, co mamy zrobić, spełniając przepisy prawa. Jeśli chodzi o psalm, mamy tam takie zdanie: otwarłeś mi uszy, wtedy powiedziałem, oto przychodzę. Otwarłeś mi uszy. A więc chodzi o pełnienie woli Bożej. Znowu psalmista mówi, że Pan Bóg nie chciał ofiary krwawej ani z płodów ziemi, ale otwarłeś mi uszy. Po co mi Pan Bóg otwarł uszy? Po to, żebym pełnił Jego wolę, żebym słuchał, co Pan Bóg ode mnie chce, żebym wszedł w tę relację z Nim w więź. Ale żebym ja mógł wejść w relację z Nim, musi Pan Bóg uszy mi otworzyć.
I problem z nami często jest taki, że my nie pełnimy woli Bożej, bo nie mamy otwartych uszu. Mamy uszy zamknięte, mamy zatwardziałe uszy, mamy jakoś takie nieczułe na, na to, co Pan Bóg może mówić, bo z góry mamy przewidziane, co ja powinienem robić, jaką ja mam wizję Pana Boga, jaką ja mam wizję religii. Chodzi o to, żeby Bóg otworzył nasze uszy, żebyśmy chcieli słuchać Słowa Bożego, żebyśmy chcieli odkrywać Jego wolę, żebyśmy chcieli w taki sposób żywy podchodzić do wiary. Panie Boże, jestem ciekaw, jestem ciekaw, co Ty dla mnie dzisiaj przygotowałeś, jestem ciekaw, jaki dzisiaj będzie dzień, jestem ciekaw, w jaki sposób poprowadzisz mnie w, taki czy in, w takim czy innym kierunku. Pełnienie woli Bożej jest absolutnie dynamiczną, żywą relacją z Panem Bogiem niż pełnienie tylko przepisów prawa czy przykazań Bożych, czy nawet kościelnych. I proszę zauważyć, że również Ewangelia podejmuje ten sam wątek woli Bożej. Czyli tak jak w pierwszym czytaniu pokazywał, że pełnienie woli Bożej było czymś, co przyniosło o wiele lepsze skutki i owoce niż wypełnienie prawa, tak jak w psalmie mówił nam psalmista o tym, że Pan Bóg musi nam otworzyć uszy, żebyśmy mogli słuchać, pełnić wolę Bożą, tak w Ewangelii Jezus tłumaczy, że jeśli ktoś pełni wolę Bożą, to wchodzi w taką relację z Panem Bogiem, w taką zażyłość, jaka jest zażyłość między matką i dzieckiem, między bratem i siostrą. Któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? Bo przyszła matka Jezusa i bracia i, i posłali po Jezusa, żeby go przywołać, a Jezus wykorzystuje to jako okazję, żeby powiedzieć, tak, to jest matka, to są bracia, ale któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? Również ci, którzy słuchają mojego słowa i pełnią wolę Bożą. Ci są, ci są, ten jest bratem, siostrą i matką, kto pełni wolę Boga. Proszę popatrzeć, jak, jak, jak szalenie rzecz ważną i owocną jest pełnienie woli Bożej. Skąd się bierze brat czy siostra? Co to znaczy, że ktoś jest matką? Bo to są więzy krwi, to są relacje, to są lata przebywania razem, budowania, można powiedzieć, bliskości jeden drugiego, odpowiedzialności też, myślenia o sobie serca. Jeżeli pełnimy wolę Boga, jeżeli wchodzimy w taką relację z Panem Bogiem, jaką się wchodzi w relację z chłopakiem, z dziewczyną, z dzieckiem, z bratem, siostrą, głęboką relację, to wtedy wchodzimy naprawdę na inny świat, czy na inny system i wtedy jesteśmy tak bliscy Panu Bogu jak, jak, jak Maryja, tak bliscy jak Jego bracia. Nie jesteś obcym Bogu, nie jesteś kimś, kto jest przychodniem, nie jesteś kimś, kto jest intruzem. Pełnijmy wolę Bożą, a wtedy doświadczymy Jezusa jako kogoś, kto jest naszym bratem. Wtedy doświadczymy Boga jako kogoś, kto jest naszym Ojcem. To powinno być nasze największe marzenie, pragnienie. To powinna być nasz największy cel, jaki możemy mieć w życiu. Chcieć pełnić wolę Bożą. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.